Witajcie, drogie światusy. W dzisiejszym odcinku będziemy się bardzo nudzić.
Chyba ty.
Zwłaszcza my, mężczyźni, ponieważ odcinek będzie dotyczył jakichś musicali czy czegoś takiego i jestem tutaj tylko dlatego, że mam robić tło.
Zapraszam. Dobra, bo po ostatnim live'ie w ogóle padły prośby, żebyśmy nagrali odcinek o moich ulubionych Nie podglądaj musicalach. Więc stworzyłam...
To, że ja to zobaczę, to mi nic nie zrobi, bo ja przecież nie znam tego poza trzema.
Dobra. Więc zrobiłam listę swoich top 10, top 10 musicali i Wam o tym zaraz opowiem.
Musicale stworzone przez Świadków Jehowy oczywiście.
Ty się śmiejesz, ale niektóre te piosenki z broadcastingu są takie broadwayowskie.
To fakt.
O! To jest pomysł na następny odcinek. Dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy zrobili swoje top 10 piosenek z broadcastingu. Niektóre nawet mi chodzą po głowie do tej pory.
Bo świadkowie mają swoją tą telewizję. Znaczy ona już jest wygaszona i tylko video on demand jest. Na życzenie, że może odtwarzać filmy. Mają swoje piosenki, ludzie sobie nagrywają na...
Nie ma broadcastingu co miesiąc? Jest.
Jest, ale to już nie nazywamy telewizją, bo kiedyś to leciało na żywo, w kółko, ale no cięcia kosztów, wiadomo, trzeba odszkodowania wypłacać, więc kasa się kończy, no logiczne.
Aha.
I teraz te filmiki, już nie ma tej samej TV od Work, tak jak była.
Aha, dobra.
Zaraz sprawdzę.
Bo miało być o czymś innym, a jak zwykle zjeżdżamy na temat świadków.
Ale nie powiedzieliśmy dla... Widzisz?
Fakty.
JW Broadcasting has moved. You will be out... No, redirect, ok.
Dobra, dajcie znać, czy chcecie taki odcinek, na przykład o naszych ulubionych pieśniach.
Będziemy śpiewać.
No.
No, ale dzisiaj ponoć jakiś temat, który... Ja nie wiem. Niech mi choć jedna osoba w komentarzu powie, że go chciała. Bo ja tego nie rozumiem.
Dobra, zacznę od tego, że nie jestem jakimś znawcą, znawczynią musicali. Po prostu je lubię i myślę, że znam ich trochę więcej niż przeciętna osoba, na przykład taki Edwin, ale jest pełno osób, które... Czy Edwin nie jest przeciętny? On jest nieprzeciętny pod każdym względem.
Dobrze, nie no, tylko... Przepraszam, kontynuuj, nie przeszkadzaj sobie.
Tak, no więc przedstawię Wam moich top 10, chociaż jak usiadłam do tego, to Edwin powiedział, to jest w ogóle 10 z musicali, a <laughs> teraz się nie przyzna do tego. A ja jak usiadłam do tego, to miałam problem, żeby się zmieścić w tych 10. Ostatecznie wybrałam te, których soundtracków słucham najczęściej w tej chwili. Być może jakbym to nagrała rok temu, albo nie nagram za rok, ale gdybym nagrywała za rok, to ta lista przedstawiałaby się inaczej. Więc tak, miejsce 10. Dźwięki muzyki, The Sound of Music.
O, zaburczało mi w brzuchu. Czy to jest to?
Nie, nie, nie. Znasz?
Sound of Silence?
<laughs> Nie, dźwięki muzyki.
Sound of Silence nam.
O, to nie to. Dobra, otrzymał w ogóle 5 Oscarów. To jest z lat 60. bodajże musical. Wcześniej był na scenie i jest... Co jest twarz?
Mów, mów, mów. Ja czasem będę coś sobie wtrącał. Tylko...
I oglądałam to po raz pierwszy w telewizji z moją mamą. Miałam kilka lat i po prostu jak usłyszałam Do Re Mi, a potem My Favorite Things, to kompletnie się zakochałam w tym musicalu. Jest długi, jak to musicale, ale jest idealny na taki smutny dzień, gdy wam się nic nie chce i w ogóle jest zło. To tak jak go oglądam, to się robi dobrze na serduszku i zawsze do niego wracam. Często w sumie dosyć. Ty go nie znasz.
Nie, ale myślę, że mi możesz puścić.
Ale znasz tę piosenkę. Raindrops on roses and whiskers on kittens. Znasz to? Nie, to się wytnie moje śpiewanie.
Nie wytnę.
Nie! Dziewiątkę musisz znać. Deszczowa piosenka.
A to nie jest tylko piosenka? <laughs> Tylko...
Po angielsku Singing in the Rain.
Znaczy, no dobra.
Piosenkę jest, no, kojarzysz na pewno. I'm singing in the rain.
O, i ty chcesz, żebym ja to wycinał? Przecież, no dobra.
Dobrze, to ja nie umiem śpiewać.
Dam tytuł odcinka Sara śpiewa.
Nie, Sara nie umie śpiewać, ale nie umie. Dobra, deszczowa piosenka to jest w ogóle rewelacyjne i na pewno znacie. Uwielbiam takie feel good movie, czyli film, który sprawia, że się czujemy dobrze. Uwielbiam go też dlatego, że gra tam mama księżniczki Lei. Księżniczkę Leę pewnie kojarzysz.
No dobrze.
A w ogóle czy możemy, jak to będziemy nagrywać, jak mówię jakieś konkretne, że możesz wstawić jakiś plakat w tle czy coś takiego musicalu?
Tak. To będę siedział tak duży i tu na mojej klacie, na koszulce.
Specjalnie black screen. Dobra, ósemka, hairspray.
Mam nadzieję, że tego burczenia w brzuchu nie słychać.
Zaraz odgrzeję obiad. Znasz hairspray? Hairspray powstał w latach...
Przepraszam, ustalmy. Traktuj mnie jak przejeżdżający samochód za oknem. Jak totalne tło.
<laughs> Ale ja muszę mieć z tą interakcję, bo inaczej mi nie wyjdzie.
No ja tu totalnie nie wiem, co ja mam powiedzieć, no. Zostałem zmuszony do tego odcinka.
Dobra.
Ja nie będę powiedział, nie powiem w jaki sposób. Nie będę mówił.
Dobra, Hairspray powstał na scenie chyba w latach 80., ale w 2000 którymś roku mieliśmy wersję z Johnem Travoltą, między innymi, i Zackiem Efronem. Tych aktorów to już powinieneś kojarzyć. I jest to taki radosny musical dziejący się w latach 60., w których to Tracy, taka dziewczyna, nazwijmy to grubsza i nieakceptowana za bardzo społecznie, postanawia wziąć... Co ty <laughs> robisz?
Traktuj mnie jak tło.
Postanawia, chce dołączyć do takiego, jakby to powiedzieć, rozpraszasz mnie, nie powiem Wam, o czym jest Hairspray, ale możecie obejrzeć tą wersję filmową, jest bardzo fajna, radosna i fajnie pokazuje też to, że ludzie mogą być sobą bez względu na wygląd, bez względu na rasę i możemy się dobrze bawić i wspierać. Siódemkę powinieneś znać, Grease. Znasz? Tam jest taka piosenka You're the one that I want.
Tak.
Na pewno słyszałeś na jednej imprezie. No Grease to jest klasyk, też obejrzałam mając lat 5 czy 6, nie wiem, czy to jest odpowiedni wiek na oglądanie Grease. Obejrzałam z rodzicami i te rytmy, te lata 50. tam przedstawione po prostu kompletnie skradły moje serce.
A, to kojarzę, oni tam tak tańczą i tak skacze i...
Tak, tak, to jest to.
Tak, no tak, to kojarzę.
No, chyba Grease się chyba nie zestarzał zbyt dobrze.
A kto to jest Grease?
Ten musical.
A, no tak.
Ale soundtrack nadal się broni. Szóstka, Moulin Rouge. Kojarzysz czy nie?
No ze słyszenia, tak, ze słyszenia. Mhm.
Tak, Moulin Rouge najpierw obejrzałam w wersji filmowej. Jest w tej chwili dostępny, zdaje się, na HBO Go. I to jest jukebox musical. Jukebox musical to jest taki musical, w których użyto znanych ogólnie utworów. Na przykład Mamma Mia też jest takim musicalem, w których użyto utworów Abby. I tak samo Moulin Rouge sięga po utwory ogólnie znane i lubiane i można sobie łatwo śpiewać. To nie są żadne arie operowe.
Ale co to jest ten musical w ogóle?
Moulin Rouge?
Nie. Co to jest ten musical?
Który ten musical?
No w ogóle musical to jest. To chodzi o to, że jest dużo piosenek i śpiewają jedna po drugiej, czy to jest jakiś film, co w nim śpiewają?
Znaczy, bo to tak. No i to, i to.
Aha.
Bo może być stage musical, czyli na scenie, może być filmowy, może być na przykład wszystkie Disneye tak naprawdę są klasyfikowane jako musical.
Czyli tego Aladyna, co ostatnio oglądaliśmy, to jest musical.
Tak.
No dobra, to jest taka akceptowalna forma dla mnie jeszcze. Chociaż kiedyś totalnie nie.
Aha. Więc i wiele musicali polega na tym, że mamy jakieś tam sceny i nagle ludzie zaczynają śpiewać na środku ulicy, na przykład La La Land. I wtedy...
A ja już wiem, dlaczego ty mi tak obrzydziłaś musicale.
Ja cię obrzydziłam musicale, ja cię wkręciłam w musicale.
Później tak, w tym momencie, jak wyleczyłem cię z Bollywoodu. Bo jak poznałem Sarę, to tam non stop było czasem słońce, czasem deszcz.
Nie non-stop.
Przyjeżdżam raz w tygodniu, akurat niedziela, obejrzyjmy czasem słońce, czasem deszcz. Przestań.
Ale umiesz tak, wiesz, bo Hindusi robią tak, tak, nie tak.
Przestań. Przestań, bo ja tutaj muszę to wyjaśnić. I akurat dzisiaj, no nie? Choć to krótkie, 3 godziny. Mhm.
Dla wyjaśnienia, dobrze, mów, mów.
I w momencie, jak przestałaś już te Bollywood oglądać, to okej, dotarły do mnie te amerykańskie produkcje, które ja po prostu jestem bardzo proamerykański, stąd obrączka na lewej ręce i tak dalej, więc jeszcze jakoś pewne rzeczy akceptuję, tak jak mówisz La La Land, tak jak mówisz ten Aladdin i coś jeszcze powiedz. Co innego.
Hamilton.
A to nie, taki film jakiś.
To będzie.
Jakiś filmowy musical.
Taki, żebyś ty znał. No Nędznicy oglądałeś na przykład.
O, Nędznicy, no na przykład. O, to takie coś zacząłem akceptować. I myślę, że dlatego przez te Bollywoody to mnie wypaczyłaś.
Ale tu muszę się wtrącić, że ja nie jestem fanką jakąś Bollywoodu, tylko tak jak ogląda się naszą historię, my się poznaliśmy w roku 2007 i to był taki czas, że do Polski weszło Bollywood i to było bardzo modne, dodawali to do takich gazetek kobiecych Tina, Pani Domu i moi rodzice kupili kilka.
60!
Nie, z 5, tam było tylko czasem słońce, czasem też i chyba miałeś pecha po prostu.
I co, i pecha miałem po prostu, że co tydzień było czasem słońce, czasem deszcz?
Tak, bo ja jak pokocham jakiś film, to będę go oglądać, aż umrę.
No ale już nie oglądasz.
Bo już przestałam go <laughs> kochać. Z tobą też tak będzie. Dobra, ale Moulin Rouge, więc możecie sobie obejrzeć na HBO Go wersję starszą kinową, ale jest rewelacyjna ścieżka dźwiękowa. Teraz na Broadwayu leci ten musical, gra tam m.in. Aaron Tveit, nie wiem, jak to się mówi dokładnie, wam to nic nie mówi, ale ścieżka dźwiękowa rządzi, ponieważ do tego jukebox musicalu sięgnięto po nowe utwory niż są w tej wersji kinowej, czyli mamy na przykład Lady Gagę, mamy Britney Spears i mamy to wszystko tak zaaranżowane, że po prostu powstało takie cudeńko, na przykład połączono piosenkę Rolling in the Deep z Crazy. I wyszło tam Crazy Rolling, ale jest to super, no chociaż tą ścieżkę dźwiękową posłuchajcie, bo wymiata.
Ale to można posłuchać gdzie? Na Broadway?
Na Spotify.
Aha.
Niestety musicalu w tej chwili nie mamy go nagranego, nie ma gdzie obejrzeć. Numer 5 to Edwin będzie znał Afera Mayerling, czyli Rudolf.
Co? A, Rudolf. Tak, to puszczała Sara po prostu do... Bo to jest ten po niemiecku.
Tak, tak to jest po niemiecku.
Ojejku, to po prostu w kółko i w kółko i w kółko, aż jedna piosenka mi się spodobała.
<laughs>
Okej, naprawdę, ona jest na YouTubie chyba. Tak, z YouTube'a.
Ogólnie afera Mayerling to jest o arcyksięciu Rudolfie z monarchii, nie monarchii, jak to się mówi, mocarstwa austro-węgierskiego, który wdaje się w romans. I ta wersja musicalowa jest wiadomo trochę podrasowana, bo nie wiadomo dokładnie, jak to było w prawdziwym życiu, bo jest to na podstawie prawdziwych osób, ale w tej wersji musicalowej mamy trochę takie trochę Romeo i Julię.
A Romeo i Julia też jest musical?
Jest balet na pewno, nie wiem czy jest. Jest musical, był polski ze studia Buffo, kiedyś też się strasznie tym jarałam.
Dobra, chyba za bardzo pytam. Dobra, wróć do tego Rudolfa.
Ale nie skończyłam. Poznałam w ogóle ten musical dzięki studio Accantus, które stworzyło bodajże 11 piosenek, więc to jest bardzo dużo. Możecie go sobie całego posłuchać po polsku przetłumaczone, też pewnie stąd kojarzysz wiele utworów.
Ale ten po niemiecku jeden to jest fajny. No dobra, jeden mi się podoba, resztę bym nie słuchał.
Tak. I uwaga, możecie na YouTubie aferę Mayerling obejrzeć w oryginale po niemiecku, ale z polskimi napisami.
Reszta szkoda czasu.
I Całkiem fajne. No ja to lubię. Ja wiem, że niektórzy mówią, że jak Niemcy śpiewają, to to jest straszne, ale ja się...
A może zaśpiewasz kawałek?
Nie pamiętam, nie, po niemiecku nie zaśpiewam.
Bo jak ty to opowiadasz, to ja myślę, jak zatytułować ten odcinek. I wymyśliłem.
<laughs> Sara śpiewa po niemiecku.
Nie. Wymyśliłem, że będzie nudny odcinek o musicalach i Sara śpiewa.
Nie zaśpiewam tego.
No okej.
Czwóreczka, klasyk, Chicago. Nasz All That Jazz na przykład.
No tą piosenkę znam. Znaczy piosenkę, no mi to... A to jest jakaś... To jest muzyka, jakieś wydarzenie, coś więcej, tak?
Tak, on był na scenie oczywiście.
Aha. Wyjdę, że jestem jakiś troglodyta po prostu i...
Chicago macie dostępne na Netflixie, bodajże rok 2002. I jak generalnie...
O ten film mówisz?
Tak, film.
A, to film widziałem. Tam fajne dziewczyny są, rozbierają się.
No, fajne jest Cell Block Tango i w ogóle i wszystko.
O, dobra, to już mi się spodoba.
Jak sobie czasem zmywam i sobie myślę, że w alternatywnym życiu umiem śpiewać i tańczyć, to jedną z moich wymarzonych ról jest rola Velmy Kelly i właśnie, że śpiewam All That Jazz, ale nie umiem śpiewać, więc wam nie zaśpiewam.
Kawałek zanuć, żeby wszyscy wiedzieli.
Nie. <laughs> O, pięknie, bardzo ładnie.
All that jazz. No, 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 daj, daj, daj. Bo nie będę mógł dać takiego tytułu, no.
Nie, lecimy dalej. Legally Blonde, the musical. No nie mów, że nie znasz komedii Legally Blonde.
A to nie jest musical.
Ale no, komedię znasz.
Bo tam wiem, kto... To była Reese Witherspoon.
Mhm.
Tak, no, to jakby to było dawno, dawno.
Dawno, dawno temu.
Jako nastolatek chyba, jak to oglądałem, to wiesz, takie... Tak wzdychał nastolatek do takich aktorek, blondynek.
No, a fajna jest, fajna, ładna. Także prawdopodobnie znacie tę komedię, bo ona osiągnęła duży sukces i na podstawie tej komedii powstał musical. I musical jest jeszcze lepszy.
Aha.
Bo o ile komedia jest fajna, to w musicalu pogłębiono pewne wątki. Dzięki temu, że postacie mogą śpiewać o swoich uczuciach, to to wszystko się rozbudowuje. Mamy pogłębioną relację między Elle a Emmetem, czyli to nie jest... Chyba mogę spoilerować, bo wszyscy oglądali ten film, tak myślę.
Nie spoileruj.
No dobra.
Nie spoileruj, bo ja ci na koniec odcinka powiem, dlaczego nie spoileruj.
Okej.
Wszystkim powiem.
Dobrze, zmierzam do tego, że jeśli potrzebujecie czegoś takiego radosnego, przy którym będziecie się śmiać i chcecie się poczuć lepiej, to Legally Blonde jest całe dostępne na YouTubie. Co prawda nie ma polskich napisów. Oni to nagrali jeden ze spektaklów przy współpracy z MTV. Trwa to około 2 godzin. I jest mega ścieżka dźwiękowa, wchodzi po prostu od razu do głowy, będziecie jej słuchać na okrągło. Super jest.
<laughs> Dobra, numer 2. Hamilton. No tu się już możesz wypowiedzieć. Alexander Hamilton. My name is Alexander. Dobra, już tak.
Nie,
Ja myślałam, że ty się wtrącisz, że zaczniesz śpiewać ze mną, że zaczniesz rapować jak Lafayette.
nie, nie zacznę. Tak, to lubię.
Też go do tego zmusiłam.
Znaczy zmusiłaś, no. No dobra, no to jest ciekawe, ja po prostu mówię, jestem proamerykański, nie wiem czemu i nie wiem dlaczego. I tutaj moda, jestem taki trochę mainstreamowy, a jak coś jest modne, to ja też w tym kierunku idę, więc mi się też spodobało, jak w kółko to leciało, no poza tym po co się mam z Sarą kłócić, wyłącz tę piosenkę. Więc ją sobie słuchałem z tobą i
Tak, bo to tak właśnie było. Hamiltona poznałam w roku 2016, gdy wygrał całą masę nagród Tony i ja oczywiście stwierdziłam, o ciekawe, co to jest za musical, który dostał tyle nagród. Zaczęłam czytać, że to jejku, to jakimś ojcu, czemu płaczesz?
bo mi się przypomniało, że 9 mieliśmy być w Londynie i oglądać.
Dlatego odkąd jesteśmy w domu i nam odwołano loty i nie możemy lecieć do Londynu, to nie słucham Hamiltona, bo to jest zbyt trudne dla mnie.
9. No, aż mam katar teraz od tego płaczu. Ja jestem po prostu wrażliwym człowiekiem.
Dobra, ale dokończę Wam.
Dobra.
I to jest musical o ojcu, jednym z ojców założycieli Stanów Zjednoczonych, Aleksandrze Hamiltonie, który walczył w tamtejszej wojnie o niepodległość Stanów Zjednoczonych. I do tego to jest musical cały rapowany. O ile niektóre z tych musicali mają sceny, w których postaci mówią, coś tam się dzieje, to nie, tu oni cały czas nawijają, rapują, idą w utwory, jak to się mówi? To się wytnie.
Nie wytnę, ja nic nie wytnę. To jest odcinek, który ty rządzi.
R&B, tak. Rapują i to jest super. To jest, wyobraźcie sobie, że wam na przykład zrobiliby musical, nie wiem, jakiś super polski raper taki modny, jakiś, nie wiem, Taco Hemingway, to jest raper? Nie. Ja się nie znam na tej muzyce współczesnej polskiej, musiałabym Tymka zapytać, bo Tymka w sensie mojego brata, a nie tego wokalistę, podobno jest jakiś wokalista Tymek. Musiałabym zapytać, kto jest teraz taki znany i on by wam na przykład napisał musical, nie wiem, o Piłsudskim. I oni śpiewają, rapują.
Albo o Jagielle, jak rozgromił Krzyżaków pod Grunwaldem.
Ale to wszystko by było takie współczesne i pełne życia, energii, romansów.
Jeszcze by się rymowało.
I jeszcze by się rymowało i wszyscy by chodzili na to. To taki jest Hamilton i ja po prostu go uwielbiam, bo w przeciwieństwie do wielu tych starszych musicali, on w tych utworach ja wciąż znajduję odniesienia do tego, co się dzieje teraz i nawet jak mi czasami jest źle, to sobie teraz nucę Wait for It, bo mi się robi lepiej od tego. I mieliśmy jechać, moje marzenie.
No ale wyszło jak wyszło, więc nie polecimy. Na szczęście za rok będzie w kinach, więc jeśli nawet nie uda mi się dotrzeć do Londynu, bo Londyn zamknął, to może otworzą.
No może otworzą. W końcu tak.
Dobra, i jedyneczka. Nędznicy Les Miserables.
Ale coś mam powiedzieć?
Tak, ja czekam na twój komentarz. W ogóle prawdopodobnie wiele osób by sądziło, że Hamilton będzie na pierwszym miejscu i w serduszku być może jest, ale uważam, że Nędznicy...
Jak będziemy na żywo oglądać, to pewnie wtedy tak.
Tylko że Nędzników miałam okazję zobaczyć na żywo po polsku i to było niesamowite, chociaż ja lepiej znam ten musical po angielsku, bo właśnie w ten sposób go poznałam i oglądałam kilka wykonań, te oryginalne, potem te koncerty jubileuszowe, potem film, też musical, tam Hugh Jackman grał. Ten musical akurat tak średnio mi podszedł, jeśli chodzi o wersję kinową, ale tak znam i tu mogę wymieniać, które wersje lubię najbardziej. I no po prostu uwielbiam. To się tak broni.
No tak.
To jest bodajże od 85 roku wystawiane na scenie i to się nadal broni. W sumie tu chyba Edwin cię tak naprawdę kupiły te Nędznice najbardziej. Na żywo.
Tak. Tak, byliśmy w teatrze muzycznym w Łodzi i to było po prostu naprawdę rewelacyjne.
Muzycznym w Łodzi.
Ja bardzo chętnie jeszcze raz chcę iść.
Tak, nawet mieliśmy w tym roku iść, no ale...
No ale wyszedł ten Hamilton, który miał być, a potem wyszedł, że nie wyjdzie i...
A potem zamknęli teatry.
O właśnie.
No cóż, słuchajcie, i to by było na tyle. Tak naprawdę o każdym z tych musicali można by nagrać krótki odcinek, powiedzieć, którą wersję lubię najbardziej, które utwory.
Nie można by.
Ja nie chciałam też tutaj opowiadać fabuły każdego, bo wiele z nich myślę, że znacie, bo one są dość ogólnie znane, a te, które Was zainteresują, możecie sobie wygooglać. Też nie chciałam Edwina męczyć, bo to jest taki tylko odcinek.
A ja tutaj cały czas myślę, co powiedziałem ci, dlaczego nie zdradzaj fabuły. No bo być może obejrzę z tobą jakieś te musicale. Ale powiedz mi, internecie, co by Sara musiała zrobić, żeby przekonać mnie, żebym obejrzał z nią musical. Bardzo chętnie przeczytam to w komentarzu. To będzie podpowiedź dla Sary. I tylko rozsądne propozycje, proszę. Poważne, przepraszam, poważne propozycje.
Tylko poważne oferty.
Tylko poważne oferty.